Do kolejnej walki szykują się Adrian Żak i Dominik Beżanowski.
Luz, Czarek, luz. Opuszczaj ręce.
Zaraz wejdzie na wątrobę mu cios. O właśnie, albo na...
Dobrze, siadło, siadło, nie daj, nie daj, do góry. Zrywaj gardę, zrywaj. Zrywaj do środka. I ładujesz. Ładujesz.
Ajaj.
Haki, haki masz.
Niech on spokojnie walczy, kurwa.
Spokojnie, Czarek, spokój. Luzik. Obniż dupę.
Na matę zapraszamy.
Obniż pozycję.
Brdys Mateusz, Górczyński Błażej.
Spychaj głowę w dół.
Kategoria 77 kg białe pasy.
Dobre, dobre, dobre. Spychaj głowę, spychaj.
Przygotowuje się Tomasz Nowak, Hubert Stachowski.
Zapnij dobrze. Nie kładź się, nie kładź się.
Niech mu rękę wyhaczy, patrz ma. I przekręci go w tamtą stronę.
Rękę masz, rękę. Masz. Do góry.
Jest! Brawo. Gdzie jest Adi? Adrian teraz?